Siema, z tej strony Assassin. Dzisiaj zagram w Rainbow Six Siege z ekipą. Zapraszam do oglądania.
O,
<laughs> No luju.
O T Games.
dwunastego kwietnia będą te najazdy do Divisiona z jakąś nową misją Falcon Lost. Będzie można wymieniać sobie
dwunastego kwietnia. A co jest jeszcze dwunastego?
bronie i inne tam.
Co wychodzi dwunastego kwietnia? Moja najulubieńsza seria gier.
Jaka?
Dark Souls trzy.
A Dark Souls trzy podobno najkrótsza gra jest. Ze wszystkich tych Soulsów.
Trudno, ja ją przejdę. Ja ją przejdę pewnie piętnaście razy. Jak Bloodborne'a przeszedłem siedemnaście.
To mało razy. <laughs>
Dobra, mamy Muta. A, postawiam im.
A ja już się tak nie mogę doczekać, bo to jest najlepszy Souls, nie? Tylko.
No, a podobno pod względem grafiki nic się nie zmieniło.
No ale grafika nie jest najważniejsza. Najważniejszy jest gameplay. A wiesz, no może być krótka dla takich, wiesz, fanów jak ja, nie? To on, wiesz, z każdego bossa zabija za jednym podejściem, może za dwoma i już.
Mm.
A taki jakiś...
Ma ktoś druty?
Co?
Co?
Druty? Druty?
Nie, ja nie mam drutów.
A taki, co nie umie grać, to będzie długo w to grać, nie?
To szkoda.
Czekaj po ten.
No ja chcę, żeby... Ja chcę, żeby to był najtrudniejszy Souls. Ja chcę płakać przez tę grę.
Aha.
Być trudno.
A, to jesteś ty, do dobra. Zamknąć się.
No.
<laughs>
O to chodzi.
No dobra. Czekaj, to ja się schowam za ladą tutaj.
O, co jest?
Coś tu wybuchło.
Nie, oni chyba od góry idą.
I don't know co, ale coś tu...
Zaraz sprawdzę kamery. Hall tutaj, jak jest yy, wejście od razu. Jest rozwalona barykada tylko i wyłącznie, ale nic więcej.
Kto tam się dobija do moich drzwi? Kto tam się dobija do moich drzwi?
Od strony garażu nikt nie idzie.
Tu rozwalili główne drzwi, tak?
E, tarcza! Tarcza mnie zabiła.
O kur...
Montaż.
No!
Teraz gdzie jest?
Od głównego wejścia.
Termit jest na...
Tam gdzie ja byłem schowany.
Termit jest na, na A.
Headshota mnie zrobił.
Na A termit jest. Leży przy bombie.
E, dwie, dwie tarcze są, dwie tarcze.
Dobra.
Moment, moment, bo poczekaj, bo...
Główne drzwi tarcza. Idzie, uważaj, idzie, idzie. Plecy je zrób, plecy. Też. Jeszcze to jest jedna tarcza, uważaj.
Y, jeszcze jest montaż i blitz. Dobra,
Dobrze.
Okej.
montaż poszedł.
O.
Y,
Dobra.
O.
<clears throat> jeszcze ten został.
To mogła być taka akcja do traileru jak teraz.
Czekaj, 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 bo...
Ten ostatni jak się zwie?
Ten to jest Fuse.
Zapomniałem. A, Fuse, no. Dawno się nie grało.
Z tymi granatami.
Yep. Cluster Charge się nazywa. O, jest, jest, jest! Nie, to kurde.
Gdzie?
Sorry. Nie wiem.
O, to ładnie.
Tam na A, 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 A.
Podkłada?
Nie wiem, nie widzę, ale widziałem, że go na A zabił.
Chodzi tam.
Poczekaj, może bomby nie ma.
Podłoż.
A, może ma.
U góry jest. Tak?
Weź, biegnij, biegnij.
Nie.
On tu podłożył. I tu patrz, patrz, patrz. Tu no.
Jest!
Je, jest, jest.
Mam go!
Yes! I rozbraj, rozbraj.
Dobra, gdzie jest bomba? Gdzie jest bomba?
Tam zobacz, tam gdzie on był.
Gdzie jest bomb?
Za tym krzesłem. Ladą.
Jest, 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 jest.
Mam, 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 dobra.
Nie.
Uda się, uda się, uda się. Wygrana!
Jest.
Jest.
Jest, runda szósta, tak.
Jo.
Za ladą, za ladą krzesłem.
Ale to była akcja, kurde.
To się nazywa Panika Gaming.
<laughs>
Ale dobrze, że kucnął. No takiego headshota.
Znów biorę miuta.
Trzy, trzy, to jest mecz. To są emocje.
trzy trzy, no.
Dobra, biorę. Ja nie wiem, czy brać Castle'a.
Castle, no dobry jest Castle.
A z U M P go.
Zależy jakim operatorem tam ci się, wiesz, bardziej podoba grać, no.
No ja lubię Castle.
Ja na przykład tego, ee, z tego sygnałem wykrywania wrogów, jak on się nazywał?
Puls.
Puls, o, tego nie cierpię na przykład. Ja nim po prostu grać nie umiem.
No bo to jest trochę słabe, bo on tylko tam chyba na dwa metry bierze te serca wyszkuje, to jest bardzo mało.
Wiecie, że jak ten zakłócacz podłożycie pod barykadę, to oni wam jej nie zniszczą.
No.
Mhm.
Wtedy ładunek zakłóci.
A możemy ich tu raz zraszować ładnie. Tylko gdyby mieli tu respa blisko.
Idę do góry.
Tak to nie ma co.
No dobra.
O kurde, nikt nie poszedł na górę. Co zrobić?
Jestem na górze.
No to zabezpiecz ten.
No, Oti poszedł.
T T.
Moment, bo tutaj te drony nam się tutaj
T T. Tu, o, ten na przykład. Takie coś
panoszą.
Co tam się włączyło?
No ciekawe. A jednak, trafiłem mu w kolano. Kto?
Jest tarcza.
Ty jesteś tu.
No czekaj, niech tylko mi się tutaj wychylą.
Zaznaczam. Blitz. Ktoś wysadził.
Cofam się, bo widzę, że już tutaj nam... Ładnie. Fuse. Uważaj tam po lewo.
Jest tak, tak. Obity trochę.
No jak?
Trafiłem tarczę.
Jak? W głowę mu trafiałem, Thatcher.
Dobij go, dobij go.
No, troszeczkę życia ma tylko.
Mam go, headshot poszedł.
Jest, dobra. O, tu na schodach, na tych kręconych. Fuse.
Dobra. Chodź tutaj ktoś na A. A nie, bo wy zginęliście.
No. No ten Fuse zabił. Oj.
Jest.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Trafiłem go.
Jeszcze tam, jeszcze górę wyrzucił.
Teraz kurczę, słyszę ich z dwóch stron.
Mhm. No też. Granat, granat, jest, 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 gościu! Jest, dwóch na dwóch.
No dobra, ja tutaj sobie poczekam.
E, ten Thatcher, to ja go ten, on ma troszeczkę życia. No mnie zabił.
Mam!
Dobrze.
I plecy gościu miał.
Jest udoka chyba.
Po lewej, po, po lewej.
Mhm. Ja sobie poczekam.
Ten Thatcher. Tak, co ma troszeczkę życia.
Jeszcze mnie zajdzie.
Don't worry, be happy.
pięćdziesiąt sekund. No i patrz, zostawił ci, zostawił mnie, no.
To cię lubię.
Mam!
Ja.
Runda pierwsza wygrana.
Ależ go wyczuł.
Zabiłeś Dawid.
No, usłyszałem go, jak skakał.
Tego, co właśnie mnie zabił.
Teraz cię.
Dwie po prostu piękne rundy.
I lo.
Dokładnie.
Ty ten odcinek będzie miał z trzydzieści ileś minut, nie? A i tak, o, sobie prześlę SharePlayem. Nie, dupa. Będę musiał na...
Ja wiesz, jak ja na tą funkcję czekałem, na tego SharePlaya? Żeby można było normalnie udostępniać głosy z imprezy.
No ale teraz to będę musiał na laptopa zgrać. Do tego, do Vegasa zgrać. I potem zrenderować to do kilka godzin. I to pół godziny, nie?
Znaczy, mnie to tam nie przeszkadza, bo i tak każdy film ja tak robię.
A, a ja znam sposób, jak skraszować sobie komputer w mniej niż minutę.
O Boże.
Trzeba ten, trzeba mieć Sony Vegasa Pro trzynaście, trzeba mieć... Jak chcesz, ja zrobię odcinek nawet o tym.
O.
Trzeba mieć klip, z którym gracie w Bloodborne'a i gadacie o Dark Souls trzy, który trwa
No.
U góry są.
jedenaście minut i czterdzieści jeden sekund.
Już jadę.
Trzeba to wrzucić do Vegasa i wtedy się zatnie na osiemdziesiąt dwa procent i ci całego kompa skraszuje.
Uhuhu.
I tak ja... No bo ja chciałem wrzucić odcinek o Dark Souls trzy. I tak ja, o Jezu, tak z dziesięć razy próbowałem, za każdym razem ścina była. No, i że wszystkie przyciski po kolei tak tak napieprzałem i nic, dupa.
Ja na górę idę. Już nas wykryli.
Wykryto mnie.
Gdzieś jest kamera.
O, wyk... A, tam ich kamery.
I'm destroyed them.
No muszę się nauczyć położeń kamer na mapach.
Nie wiem, gdzie są kamery.
O nie, zabili.
Aj, granat, zamiast tego. Mi się jeszcze mylą te przyciski, kurde.
Ej, oni mają, oni mają taczące.
Jak się nie grało przez miesiąc czasu.
O, zabiłem kogoś. Zabiłem kogoś fuzem, tą bombą przez okno tylko.
Uwaga, rzucam granaty.
Mhm.
Ty.
Uuu, dostałem headshota, nie.
Wykryto na zewnątrz.
Dobra, poszedł.
Dobra. Asysta.
Jeszcze Frostka i ktoś nieznany.
O kurde, tam leży w tym samym pomieszczeniu.
No.
Frost. Tam, Mati, gdzie tego położyłeś, to leży Frost.
Dobra.
Wbijaj się, wbijaj się, wbijaj.
Jeszcze ktoś jeden został.
No spokojnie, wchodź.
No tam, tam.
Jest!
Robi.
Jest!
O, ale zrobi.
No, to się nazywa akcja.
Czterech? O Boże.
I to z pistoletu. Po prostu ci się amunicja skończyła.
No, pięć trzy ja. Ciężko walczone będzie.
Jest.
pięć, no ciężko wywalczone zwycięstwo i tak powinno być.
I jaki piękny odcinek będzie.
Dobra, zapisałem wszystkie kity. Uff.
trzysta siedemdziesiąt, wzrost rozgłosu.